Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj. Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego szóstego modułu kursu Podstawy sporządzania potraw i napojów. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Metody i techniki sporządzania potraw i napojów dzielą się na obróbkę wstępną i obróbkę cieplną surowców. Większość surowców przeznaczonych do produkcji potraw, w szczególności te pochodzenia roślinnego, poddaje się obróbce wstępnej. Obróbka wstępna jest jednym z etapów sporządzania potraw i napojów i obejmuje obróbkę wstępną brudną i obróbkę wstępną czystą. Obróbka wstępna brudna jest pierwszym etapem sporządzania potraw i napojów i ma za zadanie usunięcie z surowców zanieczyszczeń, części niejadalnych oraz części nadpsutych. Obejmuje ona takie czynności, techniki jak sortowanie, mycie, oczyszczanie i płukanie surowców. Sortowanie surowców ma na celu oddzielenie sztuk zdrowych od zepsutych i uszkodzonych, podział według wielkości, podział według gatunku, podział według stopnia dojrzałości, usunięcie większych zanieczyszczeń. Sortowanie może być wykonane ręcznie lub mechanicznie. Sortowanie warzyw wpływa na zmniejszenie ilości odpadów, szczególnie podczas stosowania obróbki mechanicznej. Niektóre warzywa i owoce ze względu na swoją delikatną strukturę wymagają wyłącznie ręcznego sortowania. Mycie surowców ma na celu usunięcie wszelkich zanieczyszczeń znajdujących się na powierzchni, zmniejszenie ilości odpadów podczas obróbki ręcznej i mechanicznej, zapobieganie powtórnemu zabrudzeniu oczyszczonego surowca brudnymi rękami osoby wykonującej obróbkę wstępną, zmniejszenie strat wartości odżywczych, zapobieganie zużyciu maszyn do obierania, wykorzystanie obierzyn na paszę dla zwierząt, podniesienie higieny prac w obieralni surowców. Mycie surowców może odbywać się ręcznie lub mechanicznie. Oczyszczanie jest kolejną czynnością obróbki wstępnej mającą na celu usunięcie niejadalnych części surowców takich jak naskórek, zwiędłe liście itd. Oraz części uszkodzonych i nadpsutych. Każdy rodzaj warzywa wymaga innego sposobu oczyszczania. Podobnie jak mycie i sortowanie, oczyszczanie może odbywać się ręcznie i mechanicznie.
Płukanie ma na celu usunięcie pozostałości obierzyn i brudu, który mógł się przedostać na powierzchnię podczas oczyszczania. Płukanie należy wykonać bezpośrednio po oczyszczaniu w dużej ilości wody w naczyniach, do których były wkładane surowce. Następująca po obróbce wstępnej brudnej obróbka wstępna czysta ma na celu rozdrobnienie oczyszczonych podczas obróbki wstępnej brudnej surowców, łączenie z różnymi dodatkami, formowanie porcji i przygotowanie półproduktów. Czynnościami obróbki wstępnej czystej są rozdrabnianie, porcjowanie, formowanie. Rozdrabnianie surowców ma na celu nadanie oczyszczonym warzywom kształtu i rozmiaru zgodnego z przeznaczeniem kulinarnym. Rozdrabnianie może być przeprowadzane ręcznie lub mechanicznie. Do rozdrabniania warzyw stosuje się m.in. szatkowanie, tarcie, siekanie, wydrążanie, krojenie, cięcie. Obróbka cieplna to etap procesu technologicznego polegający na poddaniu półproduktów działaniu wysokiej temperatury i przetwarzaniu ich w gotowe potrawy.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.